Dzień dobry wszystkim, trener z tej strony, witam w kolejnym odcinku serialu Droga, czyli futbolowej Odysei Franciszka Treneiro, polskiego szkoleniowca próbującego zawojować piłkarski świat, a pracującego aktualnie w Podbeskidziu Bielsko-Biała w polskiej pierwszej lidze. W dzisiejszym epizodzie, bardzo szybkim epizodzie, dwa ostatnie spotkania sezonu 2024-2025. Najpierw domowy mecz ze Stalą Mielec, a później wyjazd do Kielc na mecz z Koroną. Zanim oczywiście mecze, cztery nasze ostatnie spotkanie pokażę Wam w trybie ekspresowym. Zatem po meczu z Niepołomicami, zdaje się, który był w ostatnim odcinku, zmierzyliśmy się. A czemu ja tu mam tak? Nie wiem, czemu ja tu mam tak. Aha, mam tylko mecze domowe. Chciałem sobie sprawdzać. Swoją drogą ciekawe. Chciałem sobie sprawdzić tutaj, jak zmieniała się frekwencja na meczach, jak rosła, tudzież malała w związku z tym, jak kształtowały się nasze wyniki. Tak więc na początku sezonu mieliśmy no po 3, 3600, 4400, tutaj był mecz z Miedzią Legnica, ale generalnie mieliśmy średnią około 3,5 tysiąca. Później gdzieś, gdy zaczęliśmy wygrywać, ta średnia zaczęła rosnąć. Nawet tu mieliśmy mecz z Górnikiem już na 5300, 5700 z Widzewem. No teraz w tych ostatnich spotkaniach sezonu mamy już ponad 4000, tak więc dobra forma i dobre mecze. Dobre wyniki, awans do Ekstraklasy sprawiły, że na mecze przychodzi coraz więcej ludzi i coraz więcej ludzi chce te spotkania oglądać. Szybciutko zatem cztery ostatnie mecze ligowe. Arka Gdynia, to był nasz ostatni odcinek. Arka Gdynia? Tak, ŁKS i Arka. Nie wiem, być może. Okej, nieistotne. W każdym razie cztery nasze ostatnie mecze to był mecz z GKS-em u siebie, który wygrywamy 4-0. Bramki strzelali Wertmüller w 7 minucie, Pawłowski, później Lovren i Ciepiela w 58 minucie. Ostatnia bramka, dwie asysty Lovrena, bramka Lovrena, oczywiście Daron Lovren <laughs> bohaterem spotkania, nasz absolutnie najlepszy zawodnik, absolutna gwiazda pierwszej ligi, 22-9 w strzałach, 10-3 w strzałach celnych, 66% posiadania po naszej stronie. Później po meczu z Katowicami wizyta w Stężycy na meczu z Radunią. W tym meczu postawiliśmy trochę rezerwowy skład. W pierwszym składzie wybiegli Hollerbach, Ciepiela, Małachowski wreszcie się pojawił, Niski, Velasquez, Johnson też w pierwszym składzie wyszedł. Swoją drogą Johnson dostał powołanie do reprezentacji USA U21 zdaje się, tak więc cieszymy się tutaj sukcesem naszego zawodnika. Bramki strzelaliśmy w ostatnich dosłownie minutach. Mecz to był, no, mimo tutaj dużej przewagi, dosyć niemrawy z naszej strony. Jakoś nie mieliśmy dużo super sytuacji, nie było tutaj dużo pokazanych akcji naszych. Niemniej jednak w 83 minucie Velasquez wykorzystuje zagranie Pika, a w 86 Frelek korzysta z wycofania piłki przez Werthmüllera i ładnym uderzeniem spoza pola karnego pakuje piłkę do siatki. Po Stężycy mamy mecz u siebie z Wartą Poznań. No, najwięcej bramek w tym sezonie strzeliliśmy w tym meczu. Jeśli chodzi o spotkania ligowe i pucharowe, 6 bramek aż pakujemy Poznaniakom. Oni nam dwie bramki Hollerbacha. Dwie tutaj w tym meczu Hollerbach wybiegł w podstawowym składzie i zdaje się, że on <clears throat> tutaj będzie naszym w tej końcówce sezonu podstawowym napastnikiem, no bo Werthmüller gdzieś się tutaj no nie do końca się sprawdza, aczkolwiek damy mu jeszcze trochę czasu na przystosowanie się do życia w Polsce i w ogóle dwie bramki Hollerbacha, później Frelek, później znowu bramka Hollerbacha nieuznana, później mamy bramkę Lovrena, później mamy bramkę Frelka z podania Lovrena, a wcześniej Lovren strzelił z podania Frelka. Bramka dla Warty Poznań, Kaputa w 69 minucie na 2-5 i w 95 Skalet wykorzystuje podanie Miałkowskiego i wygrywamy to spotkanie aż 6-2. Bohaterem no zdecydowanie Frelek, dwie bramki i asysta. Ale świetny mecz tradycyjnie Lovrena, też bramka i asysta. Hollerbach tutaj wreszcie pokazał się na pozycji napastnika i zagrał też dobre spotkanie. Bez bramki natomiast Pik, który nadal jeszcze jest królem strzelców pierwszej ligi. Zobaczymy, czy uda mu się utrzymać ten tytuł. No i mecz ostatni, wyjazd do Sosnowca. Tutaj wygrywamy 1-0 po bramce Hollerbacha w minucie 14, który wykorzystuje dośrodkowanie Lovrena, który po raz kolejny zostaje bohaterem spotkania. Zobaczmy sobie tutaj, jak się Lovren prezentuje. W pierwszej lidze mamy 30 spotkań, 10 bramek, 18 asyst, 11 razy MVP, średnia ocen 7,82. No naprawdę fantastycznie, fantastycznie się ten zawodnik prezentuje. Teraz jest kontuzjowany, w dzisiejszym meczu nie zagra, jest nadal na liście życzeń klubu RKS Raków Częstochowa. No ale mamy nadzieję, że jeszcze zostanie z nami i będzie kontynuował swoją karierę w Bielsku Białej. Zaoferowaliśmy mu nowy kontrakt, ale nie chciał się zgodzić. Chce bardzo, bardzo dużej podwyżki. Chce no, podwyżki rzędu 60, znaczy chce kwotę zarabianą, jego chęć zarabianej kwoty oscyluje w granicach 60 tysięcy złotych. W tej chwili nas na to nie stać, nie będziemy tutaj też, to znaczy może by nas było stać, ale nie chcemy robić tutaj aż tak wielkiego komina płacowego w zespole, aczkolwiek uważam, że tych pieniędzy Davor Lovren no, jest po prostu wart, przynajmniej w pierwszej lidze. Nie wiem, jak będzie spisywał się oczywiście w Ekstraklasie, ale mam nadzieję, że równie, równie dobrze. Przechodzimy do dzisiejszego spotkania, przechodzimy do meczu ze Stalą Mielec. W bramce zacznie Staniszewski, w obronie Velasquez, Choroś, Sarnowski, Jagiełło. W pomocy Małachowski, Ciepiela i Frelek i trójka ofensywna to Hollerbach, Wertmüller i Pik. Tak jak mówiłem, nie możemy skorzystać dzisiaj z Lovrena, nie możemy też z Miałkowskiego na lewej obronie. Johnson jest na zgrupowaniu reprezentacji Stanów Zjednoczonych U20, tak więc prawdopodobnie nie zagra już w tym sezonie. Tak, planowany powrót 15 czerwca, więc na pewno już nie zagra w żadnym ze spotkań. I kontuzjowany jest też Rutkowski, który też w tym meczu nie może wystąpić. Troszkę mamy kłopoty z zebraniem ławki rezerwowych, aż dwóch bramkarzy, a i tak mamy jeszcze jedno miejsce. No mogę tu wsadzić, nie wiem, kogokolwiek z nich. Oni mają lekkie kontuzje, ostatecznie mogliby zagrać, więc wrzucimy tutaj Miałkowskiego, a raczej bez szans na grę. Idziemy na boisko. I zaczynamy spotkanie przedostatniej kolejki polskiej pierwszej ligi Podbeskidzie Bielsko-Biała Stal Mielec. Moi drodzy, niewiele brakowało, żebym we wstępie tego odcinka powiedział, że trener Franciszek Treneiro chce podbić piłkarski świat i pracuje aktualnie już nie w Podbeskidziu Bielsko-Biała. Mieliśmy dwie rozmowy o pracę, obydwie zakończyły się fiaskiem. Z jednej się nawet cieszę, że zakończyły się fiaskiem. No, druga mogłaby być opcja ciekawa, choć też to był drugi poziom ligowy, ale już nie w polskiej lidze. Oto bowiem pierwsza rozmowa, pracy, której nie chciałem, była to rozmowa w Górniku Zabrze, który bardzo chciał tutaj mnie zatrudnić. Ja chciałem od nowego sezonu, żeby zobaczyć tymczasem momencik, bo strzelamy bramkę. Daniel Choroś wykorzystuje dośrodkowanie Pika. Zobaczmy sobie jeszcze to na powtórce. Tak czy siak obejmujemy prowadzenie. Poproszę powtóreczkę. Mamy wrzut wolny, Małachowski dośrodkowuje w pole karne, Pik odgrywa głową, a Choroś również głową pakuje do bramki, ale wracamy do historii z Górnikiem Zabrze. Zgłosił się klub z Zabrza, zaoferował rozmowę o pracę. Oczywiście rozmowę o pracę podjąłem, zaznaczając w tej rozmowie, że dopiero po końcu sezonu chciałbym zdecydować, czy chcę pracować w Zabrzu, czy nie. A dlaczego? No dlatego, że Górnik Zabrze jest na najlepszej drodze do drugiej ligi, do pierwszej ligi, przepraszam, do spadku z Ekstraklasy. Zajmuje w tej chwili przedostatnie miejsce i na dwie kolejki przed końcem sezonu ma 4 punkty straty do miejsca, które gwarantuje pozostanie w szeregach ekstraklasowiczów. Tak więc no, tutaj mam zespół, który będzie grał w Ekstraklasie, a no przyjęcie oferty Górnika Zabrze wiązałoby się z tym, że najprawdopodobniej pracowałbym po raz kolejny w pierwszej lidze. Mamy bramkę na 2-0. Pik powiększa swoje konto bramkowe, choć mamy tutaj weryfikację jeszcze bramki. Gol nieuznany, tak więc dalej prowadzimy 1-0.
I rozmowa skończyła się tym, że Górnik Zabrze ostatecznie zaoferował mi pracę, ale już od teraz, żeby już teraz jeszcze spróbować w tych jeszcze wtedy czterech chyba kolejkach do końca sezonu uratować Górnik przed spadkiem do Ekstraklasy, postanowiłem przełożyć decyzję o tydzień, później postanowiłem przełożyć decyzję o kolejny tydzień i na to już Górnik się nie zgodził, więc rozmowy zostały zerwane. Drugim klubem, chociaż poczekajmy jeszcze chwilkę, puścimy sobie drugą połowę tego spotkania. Rozpoczynamy drugą połowę, jest wszystko ok, wygrywamy 1-0. Zobaczmy sobie statystyki, 6-2 w strzałach, no troszkę taki cichy mecz, no ale my już nie musimy tutaj forsować absolutnie tempa. Drugi, no i bardzo ciekawy kierunek, bardzo ciekawy klub, który się zgłosił do mnie, to SK Kasimpasa, zespół, który występuje w tej chwili w drugiej lidze tureckiej. Jest to zespół ze Stambułu, który no, był wielkim faworytem do wygrania tej ligi, ale coś tam nie poszło, mimo dobrego składu. Tam zdaje się Jeffrey Bruma gra w tej chwili w Kasimpasie, znany holenderski zawodnik. No i gdzieś tam coś nie pykło, coś nie poszło. Klub znajduje się w tej chwili na 14. miejscu. Ma, zdaje się, zapewnione utrzymanie w tureckiej drugiej lidze, no ale oczywiście tutaj zamysł był inny. Oni mieli wrócić do tureckiej ekstraklasy, a skończyło się to bardzo, bardzo niedobrze tym, że zostają w drugiej lidze, no ale tamta rozmowa nam po prostu nie poszła i klub zdecydował się zatrudnić jakiegoś innego zawodnika. Szybciutko wprowadzimy sobie jakąś zmianę. Wejdzie może sobie za Hollerbacha Mieczysław Bartosiak, zmienimy go z Pikiem. Zobaczymy, jak młodzian sobie tutaj poradzi. I no, reszta gra w miarę dobry mecz. Werth Miller, no katastrofa jak zwykle. Mamy tu jeszcze jakiegoś Skaleta mamy na ataku, niech wejdzie na ostatnie 20 minut. Zobaczymy, czy uda mu się coś ustrzelić. Mamy 71. minutę spotkania. Uwaga, teraz może być groźna akcja dla Stali Mielec. Czy Stal Mielec tutaj wyrówna? Proszę bardzo. No i mamy wielką niespodziankę. Stal Mielec wyrównuje. Jaroch tutaj fatalne zachowanie Sarnowskiego, który no, dał się przepuścić, pozwolił piłce przelecieć nad sobą. Zobaczmy, Madejski będzie wykopywał piłka. Oj, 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 Sarnowski zachował się tutaj jak junior. No, przyjął tutaj, że tak powiem, pozwolił Jarochowi wejść za swoje plecy. Jaroch zablokował jego wyskok, nie miał szans tutaj na jakąś skuteczną interwencję. No i Sarnowski, już mu ocena oczywiście zleciała o tą interwencję. Niestety remisujemy 1-1, no ale oczywiście w kontekście awansu, w kontekście mistrzostwa nie zmienia to absolutnie niczego. Nadal <laughs> będziemy zespołem, który jest w Ekstraklasie. Po prostu mamy jeden remis na koncie więcej, aczkolwiek piłkarze, jeżeli tutaj szybko nie wezmą się w garści, nie strzelą w tych ostatnich paru minutach bramki, to dostaną ode mnie małą zrybkę.
w szatni, bo zobaczcie, 13-3 w strzałach, a na tablicy wyników raptem 1-1. Szybka wizyta w szatni, szybki. Tak, jestem rozczarowany tym występem. Ok, wracamy za chwilę na Koronę Kielce. Moi drodzy, przed nami ostatni mecz sezonu 2024-2025. Będzie to wizyta w Kielcach, wizyta w rodzinnym mieście Franciszka Treneiro. Mecz ten zaczniemy w składzie następującym: Staniszewski w bramce, Velasquez, Choroś, Sarnowski, Jagiełło w obronie, w pomocy Małachowski, Ciepiela, Frelek, Hollerbach, Wertmüller i Pik zagrają w ataku. Troszkę tutaj mamy zmian, próbujemy sobie Ciepiele, spróbujemy też Pika na pozycji wysuniętego rozgrywającego. Nie zagra Lovren, któremu daliśmy trochę odpocząć, aczkolwiek wpuścimy go na ławkę. On był troszkę kontuzjowany, ale widzę, że już chyba z nim jest wszystko ok. Być może wyjdzie na drugą połowę. Wychodzimy na boisko. I zaczynamy spotkanie. 34. kolejka polskiej pierwszej ligi. Mecz Korona Kielce Podbeskidzie Bielsko-Biała. Mecz, który dla tabeli nie ma większego znaczenia. Korona nie ma szans tutaj, by awansować do baraży. My też nie mamy szans, żeby spaść niżej niż pierwsze miejsce, więc spotkanie to bez tutaj większych podtekstów, po prostu żeby nie skończyło się jakimiś poważniejszymi kontuzjami, które mogłyby nam tutaj wpłynąć na sposób przygotowań do kolejnego sezonu i jeżeli tak będzie, to wszystko będzie ok. Jeszcze oczywiście fajnie by było wygrać, ale tak jak mówię, ważniejsze są tutaj inne sprawy. Teraz uwaga, Korona strzela bramkę i mamy 1-0 w Kielcach dla zespołu gospodarzy. Ładna akcja koroniarzy, my troszkę niemrawo, chyba troszkę już No, pewni awansu byliśmy już oczywiście kilka spotkań temu, więc też tutaj nie będę specjalnie wymagający wobec swoich zawodników. Co mieli zrobić, to już zrobili. Jeżeli nawet przypałęta im się tutaj porażka na koniec tego sezonu, to nie będę miał tutaj jakichś wielkich pretensji. Korona w tej chwili wchodzi na 8. miejsce, ale tak jak mówię, mają 9 punktów straty do Warty Poznań, która załapała się tutaj do baraży, więc absolutnie nie ma tutaj mowy o jakiejś jeszcze walce koroniarzy o cokolwiek. Po prostu poprawić swoją pozycję w tabeli i w dobrych humorach zakończyć sezon. No my oczywiście, jeśli chodzi o ten mecz, być może nie skończymy tego sezonu dobrze, ale <laughs> cały ten sezon był no absolutnie wspaniały i nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Szybciutko wejdę do szatni. Może troszkę tutaj jednak się wkurzę na swoich zawodników. Zobaczymy. Tak, są zmotywowani i zmienimy sobie taktykę, bo tutaj bardziej działaliśmy. Ta taktyka jest bardziej taka kontratakowa. Wrócimy do tego, co nam przyniosło najlepsze rozwiązania i wpuścimy sobie Darona Lovrena najpierw za Hollerbacha, a Hollerbacha zdejmiemy. Pik też z Lovrenem zamienią się miejscami i zobaczymy, jak wpłynie to na naszą postawę w drugiej połowie. Mam nadzieję, że coś tutaj uda nam się jeszcze wyprodukować. Zaczynamy zatem drugą część spotkania Korony z Podbeskidziem. Inne mecze też nie mają tutaj większego znaczenia, chociaż Miedź i Legnica tutaj dzielą, Miedź i Legnicę dzielą 2 punkty. Zobaczmy sobie, nie wiem, czy gdzieś tutaj będziemy mogli kliknąć na mecze. Zobaczmy, Daron Lovren, szansa na bramkę chyba numer 12. Bramka numer 12, Davor Lovren, najlepszy zawodnik pierwszej ligi, najlepszy zawodnik Podbeskidzia i piłkarz, który no, na plecach tutaj ciągnie ten zespół i teraz również pokazuje się z kapitalnej strony, pakuje piłkę do siatki po rzucie wolnym i mamy już 1-1. Widok ogólny, tabela. Czy będzie tam, aha, tak, były tam ostatnie wyniki. Zaraz to złapiemy, zobaczymy, czy coś tu jeszcze w tabeli może się zmienić. Chyba w kwestii spadku i zespołów, które są w barażach, tutaj raczej nic się nie zmieni, ale być może jeszcze ten bezpośredni awans do Ekstraklasy ktoś mógłby sobie w tej kolejce wywalczyć. Za chwilkę to sprawdzimy. Małachowski, tymczasem kolejna nasza akcja, jeszcze raz Małachowski do Chorosia, ten do Welaskiego na lewej stronie. Utrzymujemy się przy piłce, szukamy tutaj dziur w ustawieniu Korony, może Pik, może Ciepiela, Wertmila, Małachowski i spokojnie, jeszcze raz budujemy akcję, jeszcze raz próbujemy, być może przeniesiemy na prawą stronę, tak się dzieje, Jagiełło do Lovrena. Lovren, uderzenie bardzo ładne i chciał tutaj zapolować na bramkę numer 13. Zapauzujemy sobie to i zobaczymy sobie ostatnie wyniki, jak tutaj to wszystko się przedstawia. Aha, najpierw sobie zobaczmy, kto tam jeszcze. Tabela. Interesuje nas Miedź i Widzew. W tej chwili Miedź ma 63, Widzew 61 punktów. Widzew remisuje z Legią, a Miedź przegrywa z Radunią Stężyca, czyli wygrana Widzewa mogłaby tutaj ich zrównać punktami i kto wie, co by się wówczas wydarzyło. Jedziemy dalej. 58 minuta spotkania. Jak na razie tabela jest bez zmian. Już minuta 60. Czas tutaj na jakieś zmiany, czas na próbę zmienienia sytuacji na boisku, która no nie jest jakaś tutaj dramatyczna oczywiście, ale zła też nie jest. Wpuścimy sobie Niskiego za Jagiełłę. Jagiełło nie gra tutaj wielkiego meczu, zresztą nikt z naszego... O, proszę bardzo. To wpuścimy sobie Szczęcha za Jagiełłę, to jest zawodnik U21 i może grać. Frelek ma żółtą, więc wejdzie Skalet i na razie wystarczy. Zatwierdzamy zmiany, wracamy do boju. Ostatnie pół godziny sezonu 2024-25. Zobaczymy, czy w tym czasie uda nam się przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę. Ciepiela do Chorosia. Choroś ma troszkę przestrzeni do prowadzenia. Prowadzi piłkę odważnie do Małachowskiego, do Skaleta. Skalet ma z kolei trochę miejsca do uderzenia. Uderza bramka numer 10 naszego środkowego pomocnika. Wychodzimy na prowadzenie. 64. minuta spotkania. Chyba tutaj bramkarz Korony mógł zrobić nieco więcej. Zobaczmy. Małachowski do Skaleta. Skalet dużo miejsca, popatrzył, przymierzył, być może tutaj zasłonięty był bramkarz Korony przez swojego obrońcę i nie widział do końca, gdzie ta piłka leci, a ta piłka leciała wprost do siatki, tam też wpadła. No i mamy bramkę numer 2 w tym spotkaniu, oczywiście bramkę numer 2 dla Podbeskidzia. Ogólnie w tym meczu padły, jak zapewne wiecie, 3 bramki. Jakie tutaj mamy oceny? Skalet jak na razie fajnie, Lovren <laughs> oczywiście klasa sama w sobie, już 7-8, będzie tutaj się starał być najlepszym zawodnikiem tego spotkania. 12-6 w strzałach, tak więc zdecydowana tutaj nasza dominacja w drugiej połowie, no bo w pierwszej chyba było to bardziej wyrównane, albo wręcz przewagę w strzałach miała Korona. Teraz kolejny stały fragment gry po naszej stronie.
Tutaj wybicie troszkę paniczne <laughs> koroniarzy. Dopadamy do piłki. Choroś na lewej stronie, wymienili się na tą akcję z Velasquez. Teraz wymieniają się z powrotem i Brazylijczyk przy piłce. Pik teraz Ciepiela. Velasquez, jeszcze raz Ciepiela, świetna piłka do Lovrena. Lovren tutaj podał do Werfmillera, chcąc jeszcze tutaj swój dorobek asystowy powiększyć, ale się to nie udało. Szczęch do Sarnowskiego, 80, już 90 praktycznie minuta tego spotkania. Czy jeszcze pokusimy się o jakąś akcję, czy jeszcze pokusimy się o zagrożenie bramki Zapytowskiego? Skalet, świetnie teraz do Szczęcha. Szczęch, kto będzie w środku, czeka na Werfmillera. Werfmiller wpada, ale nie był to demon szybkości. Werfmiller nie jest demonem szybkości, nie wyprzedził obrońcy i niestety nie był w stanie oddać czystego uderzenia, ale teraz Lovren co zrobił, jak wspaniale on podał do Ciepieli, ale Bartek no nie wykorzystał tej sytuacji, naprawdę fantastyczna akcja. Ciepiela prosi o zmianę, no damy mu, czy zmieniać, czy nie zmieniać, o 5 minut zostało, już nie przesadzaj, zagraj do końca, prawie strzeliłeś bramkę, być może będziesz miał jeszcze jakąś szansę na drugą, a być może nie, moi drodzy. Oj, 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 oj. Czego nie zrobiłem, nie wiem, czy byłoby. Chyba nie zobaczymy tego fantastycznego wideo z podniesieniem pucharu za mistrzostwo. No trudno. Szkoda. Chciałem to wreszcie zobaczyć. Niemniej jednak, moi drodzy, Franciszek Treneiro wreszcie sukces bezpośredni, bo o ile dużo zrobił dlatego, żeby Spartakus awansował z czwartej do trzeciej ligi, później GKS Bełchatów awansował z drugiej do pierwszej, ale ostatecznie te awanse tych awansów dokonali faktycznie następcy Franciszka, ale teraz nie ma tutaj żadnych złudzeń, nie ma wątpliwości. Franciszek Treneiro we wspaniałym stylu no rozwala tutaj pierwszą ligę, 91 punktów, 20, ile 7 punktów przewagi nad Miedzią Legnica, która ostatecznie awansuje w coś absolutnie fantastycznego. GKS Bełchatów natomiast żegna się z pierwszą ligą. No, pan Kamil Kiereś dostał dużo, dużo więcej pieniędzy niż Franciszek, ale nic z tymi pieniędzmi nie był w stanie zrobić. Zresztą został zwolniony tam gdzieś w trakcie sezonu na chyba kilka kolejek przed końcem. Oczywiście Lovren imponuje formą w wygranym meczu. On tutaj chyba będzie bohaterem po raz kolejny. Czy to będzie jego 12 czy 13 mecz, w którym jest bohaterem spotkania? 12, 12 razy MVP, 7,84, 11 goli, 18 asyst, a w sumie 12 bramek, 19 asyst, biorąc pod uwagę dorobek również w Pucharze Polski. Moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Zapraszam na odcinek kolejny, w którym podsumujemy sobie cały ten sezon i postaramy się zaplanować naszą pracę w sezonie następnym. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia. To był Treneiro, to był serial Droga. Peace out.